Witam Cię, Cez. Oczywiście, że z punktów siedzenia, no. Wyobraź sobie, że masz okrągły stół. Każdy siada na swoim krzesełku, jest was dwanaście osób. Każdy reprezentuje inny znak, bo jest innym znakiem. Więc rozpoczynamy. Pierwszy siada baran, potem byk i ostatnie ryby. I co wtedy? Co się dzieje? Czy na przykład baran lubi ryby? Interesują go. Czy lubi byka? Nie zależy mu na nim. A kogo sobie ceni? Na pewno swój trygon. Więc będzie się patrzył na lwa, na strzelca. Bo to są dwa, te dwa znaki korespondują ze sobą. Są drogą rozwoju. Każdy znak tak po kolei podejdzie do tego samego. Z kim będzie sprzeczka? To zależy od formy i od punktu siedzenia. No więc, wiesz, teraz tak, każdy z tych znaków widzi ten sam kolor, zupełnie w innym odcieniu. Nawet jeżeli tu usiądziesz i masz białą kartkę, ale ta kartka będzie położona na kartce z innego koloru. Na drugiej na drugim kartoniku, jeszcze w innym kolorze, będzie położona następna biała kartka. Ciekaw jestem, czy odgadniesz, która jest biała, która nie. Bo oba kolory są białe. Nie możesz dotknąć ich tak, ponieważ różnica jest dwóch ramek. Ale gdybyś mógł je zgiąć i dotknąć, okaże się, że to są dwa różne kolory bieli. Jedna ciemna, druga zimna. Dlaczego się tak dzieje? No właśnie dlatego, że patrzymy zawsze z tego punktu, że to jest białe, a to jest ciemne, czy czarne. Czy czerń to jest czerń, czy biel to jest biel. Ja jako plastyk znam pięć bieli, może nawet więcej. Biel tytanowa, biel chromowa i tak po kolei. Cynkowa.
A czerni? Nie wiem, chyba z osiem. Czerń wino, winorośli, czerń sadzy, czy kości słoniowej. Potem i tak po kolei. Jest mnóstwo tych czerni. Jest nawet czerń buffalo. Czyli dokładnie u nas w Polsce by można było nazwać to torfowa. Czasami to nazywam też winoroślą. I popatrz, nazywam to i już daję ci do wyobraźni. Jaka to może być ziemia? Czerń z zieleni. I już zaczynasz myśleć. I tak samo jest tutaj, że każdy znak po kolei będzie zupełnie inaczej podchodził do tematu. I dopóki nie rozpatrzysz to na tym kole, to ta wiedza astrologiczna jest do niczego. Dlatego każdy moment, który jest w naszej egzystencji, on jest tylko widziany przez nas, ale przez całe środowisko, cały ten krąg, te jedenaście znaków jeszcze, daje ci zupełnie inny pomysł. Na tym polega burza mózgów. Burza mózgów. jedenaście informacji do ciebie dociera. Ty masz dwunastą i automatem buduje ci się trzynasta. Czy trzynastka jest w zodiaku? Szybko odpowiedz sobie, czy jest, czy jej nie ma. Ja poczekam. Jest? Jest. Jaka? Od nowa baran. Żeśmy skończyli, rozpoczęli na baranie, skończyliśmy na rybach i mamy od nowa baran. I tak możemy odnawiać i odnawiać. Zawsze będziemy odnawiać na baran. Dlatego zawsze mamy dwudziesty pierwszy marzec. To jest zawsze początek.
I to na tyle. Także w jakim znaku jesteś, tak myślisz i tak preferujesz. Inne znaki mogą ciebie zupełnie inaczej rozumieć. Każdy znak ma swoje słownictwo, ma swój kolor i swoją barwę. To, że stół jest czerwony dla barana, to waga go na pewno doprowadzi do innego koloru. I skorpion będzie widział ten kolor bardziej zgaszony, bo jemu ten odpowiada. I ta czerwień będzie ewoluować, aż stanie się prawie nie do poznania. Dlatego mieszając na palecie, możesz ułożyć kolory według znaków. I możesz tak manewrować, że otrzymasz jak u Picassa okres błękitny czy okres różowy. W zależności, co wybierasz. Czy chcesz tworzyć tak, czy tak. Ale jednak to wszystko nazywamy tylko jednym kolorem. I to jest właśnie to, co jest najpiękniejsze. Że stoimy przy swoim. Jeżeli inne znaki będą stały przy tym, będziemy wtedy nazywać się zwycięzcami. Więc cóż pozostaje nam? Walczyć tylko o swoje. Jeżeli wierzymy w to, wygramy. Cześć, do zobaczenia i zapraszam oczywiście na dalszy ciąg opowieści o królewskiej wiedzy. Cześć.